Zabiorą mu to prawda.
Uczę się tego auta cały czas, yy, na razie jeszcze tym autem podejrzewam na sześćdziesiąt procent, bo po prostu umiejętności na to mi jeszcze nie pozwalają, ale mam nadzieję, że pod koniec sezonu będę mógł się pokazać jeszcze z lepszej strony i coś powalczyć yy, w generalce z ośkami.
Umiejętności za to pozwalają ci na wygrywanie klasy i objeżdżanie Grześka Miksy i Ewy Wójtowicz.
Yy, no tak, tak, na razie tak. <laughs> Jak na razie, mam nadzieję, że tak będzie do końca. Podjazdy treningowe traktowałem naprawdę treningowo, bo trasa jest długa i chciałem się w nią spokojnie wjechać i teraz pełen atak. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Rywalizacja jest zacięta i chciałbym bardzo dzisiaj wygrać, dlatego na pewno z siebie wszystko dzisiaj dam i mam nadzieję, że dowiozę pierwsze miejsce do mety. Myślę, że te wszystkie zakręciki <laughs> są dosyć fajnie wyprofilowane. No taka szybka też w miarę jest ta partia tutaj u góry, co ogólnie no bardzo fajny wyścig. Cieszę się bardzo, że, że, że nawiązaliśmy ze sobą walkę i, i jakoś zobaczymy, no czasy pokażą, myślę, że na mecie zobaczymy, jak naprawdę będzie. No nie ukrywam, znam ten, znam ten odcinek na pewno, no i tym bardziej chyba mi ciężej tutaj, bo, bo przede wszystkim publiczność i, i, to, i to trochę mnie tremuje i strefuje, ale, ale myślę, że będzie dobrze.
Gratulacje. Mistrzowie Polski w klasie A tysiąc sześćset.